Squid Game wraca do gry w branży spożywczej i gastronomii. Kylie Minogue niemal w ostatniej chwili odwołuje koncert w Polsce. Zakaz pakowania w plastik owoców i warzyw to dopiero początek. Co jeszcze?
Parada Równości 2025 w Warszawie. Kiedy? Jaka trasa? Poznaliśmy szczegóły tegorocznej Parady Równości, która w czerwcu przejdzie ulicami stolicy. Wydarzenie odbędzie się pod hasłem Odpowiedzią jest miłość. Poznaj szczegóły imprezy, która od lat przyciąga tłumy uczestników, ale i budzi kontrowersje. Parada Równości 2025 w Warszawie, data i miejsce. Środowisko LGBT szykuje się do wielkiego świętowania. Jak co roku, czerwiec to tak zwany miesiąc dumy, czyli okres szczególnej promocji wartości bliskich osobom nieheteronormatywnym. Kluczowym wydarzeniem czerwca jest zawsze Parada Równości, która przechodzi ulicami różnych miast. Poznaliśmy już szczegóły dotyczące tegorocznej, warszawskiej edycji wydarzenia. Parada Równości 2025 roku odbędzie się w Warszawie w sobotę, 14 czerwca. Całe wydarzenie rozpocznie się o godzinie 11 w Miasteczku Równości, które ustawione zostanie w Parku Świętokrzyskim pod Pałacem Kultury i Nauki. Sama parada zaś wystartuje o godzinie 14 i przejdzie ulicą Świętokrzyską. Zakończenie przemarszu zaplanowane zostało na godzinę 16. Nie oznacza to jednak końca atrakcji, bo od godziny 16 do 21 w Miasteczku Równości odbywać się będą wydarzenia artystyczne pod hasłem Let us get visible. Queer Art Stage. Z kolei po oficjalnej części zaplanowano jeszcze nocne afterparty w stołecznym klubie La Pause. Zapowiada się więc naprawdę długie świętowanie. Podczas ubiegłorocznej Parady Równości gościem był prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski, który wyraził wówczas nadzieję, że głoszone od lat postulaty środowiska LGBT zostaną zrealizowane.
Takiego GTi jeszcze nie było. Widziałem nowego Peugeota E-208 GTi. Peugeot przywraca dobrze znany emblemat GTi. W przeddzień 24-godzinnego wyścigu w Le Mans Francuzi pokazali 208 K w ostrym 280-konnym wydaniu, która może się pochwalić sprintem do setki w czasie 5,7 sekundy.
Marka idzie jednak z duchem czasu, więc sportowy hatchback otrzymał napęd w 100% elektryczny. Peugeot odwołuje się do swojej bogatej historii. Żal byłoby jej nie wykorzystywać. Prekursor 205 GTi powstał ponad 40 lat temu, w 1984 roku. Mały hatchback łączył praktyczność ze sportowymi emocjami. Następnie były modele 306, 206, 207 i 208 GTi pierwszej generacji. Niestety w obecnej gamie próżno było szukać jakiegokolwiek auta z tym znaczkiem. W końcu to się zmieni, choć najnowszy model będzie inny, to pierwszy sportowy elektryk Peugeota. Miejsce światowej premiery E208 GTi nie zostało wybrane przypadkowo. Słynny 24-godzinny wyścig w Le Mans to jedno z najważniejszych wydarzeń motorsportowych na świecie, w których Peugeot odegrał ważną rolę. Od 2022 roku znowu rywalizuje w serii wyścigów długodystansowych WEC. Ma to być symbol transferu technologii i doświadczenia z toru na drogę. Nowy E208 GTi to dowód naszego zaangażowania w innowacje i osiągi. Bazując na naszym sportowym DNA od rajdów po Mistrzostwa Świata w wyścigach długodystansowych WEC, stworzyliśmy samochód, który łączy ducha 205 GTi z nową erą elektromobilności. Dla mnie osobiście to projekt pełen emocji, znów poczułem typową dla modeli Peugeot GTi zwinność i radość z prowadzenia. Jestem dumny z auta, które łączy wyścigową precyzję z codzienną, nowoczesną przyjemnością z jazdy, powiedział Jean-Marc Finot, starszy wiceprezes Stellantis Motorsport. W światowej premierze E208 GTi, zorganizowanej w strefie fanów marki przy słynnym Circuit de la Sarthe, wzięli udział również Alain Favey, dyrektor generalny Peugeota, Matthias Hosmann, dyrektor do spraw designu marki oraz kierowca Paul Di Resta. Zapomniany owoc ponownie wraca na salony. Polacy kochają owoce. Jemy jabłka, gruszki, banany, wszelkie cytrusy, maliny, porzeczki itd. Tymczasem zapomniana morwa odzyskuje grono wielbicieli i jest coraz częściej spotykana w handlu. Jedwabniki rozpowszechniły morwę na świecie. Morwa to owocowe drzewo o cennych właściwościach zdrowotnych i dekoracyjnym wyglądzie. Jej słodkie owoce są bogate w witaminy i antyoksydanty, a liście wykorzystywane w ziołolecznictwie. Odporna na mróz i łatwa w uprawie. W Polsce występują dwa gatunki morwy, czarna i biała. Ojczyzną morwy jest Azja Środkowa, Chiny i Indie. Do Europy została przywieziona w XI wieku NE wraz z gąsienicami jedwabnika. Początkowo rozprzestrzeniła się w basenie Morza Śródziemnego, a stamtąd trafiła m.in. do Polski. Ciekawostką jest fakt, że liście morwy są przykładem heterofilii, to znaczy, że na jednym drzewie liście mogą przybierać różne kształty, w tym klapowy i bezklapowy.
Owoce morwy, kształtem i wielkością zbliżone do malin, przybierają barwę w zależności od gatunku od białej po różową, czerwoną, aż do czarnej. Owoce dojrzewają pod koniec lipca, dojrzałe samoistnie spadają z drzewa. Drzewo morwowe rośnie szybko do wieku 40 do 50 lat, później jednak dynamika wzrostu spada, choć żyje 200 do 300 lat. W Polsce występuje najczęściej morwa biała, natomiast w krajach azjatyckich spotyka się inne gatunki, takie jak morwa czerwona i czarna oraz wiele innych odmian. Squid Game wraca do gry w branży spożywczej i gastronomii. Wraz ze zbliżającym się trzecim sezonem Squid Game przybywa produktów nawiązujących do kultowego serialu platformy Netflix. W KFC kupimy limitowane zestawy, a marka Yummeress wypuściła płatki śniadaniowe oraz ciasteczka Dalgona. Płatki śniadaniowe Squid Game i ciasteczka Dalgona. W sklepach Carrefour pojawiła się limitowana edycja płatków i ciastek Yummeress inspirowanych kultowym serialem Netflix Squid Game. Płatki śniadaniowe dostępne są w dwóch smakach, pistacjowym i pianek marshmallow. Smaki i opakowania nawiązują do charakterystycznych kolorów i postaci Squid Game. Sieć sprzedaje też ciasteczka przypominające ciasteczka Dalgona, które w serialu są podstawą jednej z gier eliminacyjnych. Ciasteczka od Yummeress mają wprawdzie inny skład niż tradycyjne ciastka koreańskie, ale za to widnieje na nich, podobnie jak w serialu, trójkąt, koło, gwiazdka i parasol. To nie pierwsze takie produkty od Yummeress. Na początku tego roku, podczas premiery drugiej serii Squid Game, w Biedronce podstępne były machi. Produkty nawiązujące do Squid Game są wytwarzane i sprzedawane na podstawie umów licencyjnych między Netflix a BF Group, właścicielem marki Yummeress. KFC x Squid Game. Z kolei w KFC pojawiły się zestawy dla fanów serialu. Jak czytamy, produkty inspirowane są koreańską kuchnią i uniwersum Squid Game. Od 10 czerwca w lokalach KFC można kupić Korean BBQ Burger, Hot Wings BBQ Bucket i Strips BBQ Bucket. Burger podawany jest w różowej bułce, a całe menu ma charakterystyczne opakowania. Podczas premiery drugiej części Squid Game podobne zestawy były sprzedawane w KFC w Hiszpanii i Portugalii. KFC i Netflix nawiązały współpracę licencyjną dotyczącą marki Squid Game pod koniec 2024 roku. Pierwsze menu inspirowane serialem pojawiło się właśnie w Hiszpanii i Portugalii w grudniu 2024 roku. Oficjalne wydarzenie promujące tę kolaborację, The Menu Game, odbyło się 19 grudnia 2024 roku w Madrycie. Kiedy trzecie?
Sezon Squid Game. Trzeci i ostatni sezon Squid Game startuje 27 czerwca na platformie Netflix. Serial opowiada o grupie zadłużonych osób, które zostają zaproszone do wzięcia udziału w tajemniczej grze z ogromną nagrodą pieniężną. Uczestnicy muszą przejść przez serię brutalnych wersji dziecięcych zabaw, a przegrani giną. Głównym bohaterem jest Soong Gi-hun.
Kylie Minogue niemal w ostatniej chwili odwołuje koncert w Polsce. Organizatorzy wyjaśniają, co dalej z planowaną imprezą. Dosłownie kilka dni dzieliło nas od koncertu Kylie Minogue w Polsce. 18 czerwca artystka miała wystąpić w łódzkiej Atlas Arenie, ale w piątek wieczorem dowiedzieliśmy się, że występ nie dojdzie do skutku w planowanym terminie. Problemy zdrowotne zmusiły gwiazdę do przełożenia 4 europejskich koncertów. Próbowałam jak najlepiej, by wyzdrowieć na czas i wystartować z kolejnymi koncertami w poniedziałek. Obawiam się jednak, że zajmie mi trochę czasu, zanim będę wystarczająco zdrowa, by wrócić na scenę. Bardzo was przepraszam, ale muszę przełożyć występy w Berlinie, Łodzi, Kownie i Tallinie, komentuje w oświadczeniu Kylie. Organizator szuka nowego terminu. Co dalej z koncertem w Łodzi? Impreza nie ma statusu odwołanej, będzie przeniesiona na nowy termin. Agencja Live Nation prosi fanów, by zachowali swoje bilety i zapewnia, że wspólnie z managementem gwiazdy szuka nowego terminu. Zachowaj swój bilet, ponieważ będzie on ważny na nową datę. Bileteria, za pośrednictwem której zostały zakupione bilety, skontaktuje się z Tobą, czytamy na profilu Live Nation Polska.
PKO BP ma ważny komunikat. Dotyczy wszystkich. PKO Bank Polski ma ważny komunikat dla wszystkich swoich klientów. Na chwilę zostaną oni częściowo odcięci od swoich pieniędzy. PKO Bank Polski zaplanował kolejne prace techniczne. Tym razem są one na tyle poważne, że na chwilę odetną klientów od niemal wszystkich usług, w tym chwilowo również od części finansów. Na szczęście przerwa będzie krótka. PKO BP ostrzega. Dobra informacja jest taka, że zaplanowana przerwa będzie naprawdę krótka. Potrwa tylko godzinę. Według planów prace techniczne odbędą się w najbliższy wtorek w nocy w godzinach od 1 do 2. Dla zdecydowanej większości klientów nie powinno to stanowić żadnego utrudnienia, ale jeśli planujecie jakieś nocne wyjazdy, to lepiej zawczasu się przygotować.
PKO BP ma ważny komunikat. Dotyczy wszystkich. PKO Bank Polski ma ważny komunikat dla wszystkich swoich klientów. Na chwilę zostaną oni częściowo odcięci od swoich pieniędzy. PKO Bank Polski zaplanował kolejne prace techniczne. Tym razem są one na tyle poważne, że na chwilę odetną klientów od niemal wszystkich usług, w tym chwilowo również od części finansów. Na szczęście przerwa będzie krótka. PKO BP ostrzega. Dobra informacja jest taka, że zaplanowana przerwa będzie naprawdę krótka. Potrwa tylko godzinę. Według planów prace techniczne odbędą się w najbliższy wtorek w nocy w godzinach od 1 do 2. Dla zdecydowanej większości klientów nie powinno to stanowić żadnego utrudnienia, ale jeśli planujecie jakieś nocne wyjazdy, to lepiej zawczasu się przygotować. Bądź na bieżąco, zaobserwuj oraz dołącz do naszej społeczności. Nie przegap najważniejszych wiadomości w kategorii rozrywka, sk.pl, różne, portal spożywczy.pl i WP Finanse, motoryzacja, autoświat, technologia i internet, telepolis.pl, gry, gram.pl, filmy i seriale, na ekranie.pl oraz muzyka, cgm.pl i śledź nas na social mediach.